Tak jest, widzowie, jeszcze mnie nie widzicie, ale jest 77 600 subskrypcji na kanale Szczypson Plus. Dziękuję wam, widzowie, za to bardzo serdecznie. Możecie oczywiście zostawić subskrypcję, jeżeli jeszcze ktoś tutaj jest i nie subskrybuje, ponieważ ja uważam, że warto. No a w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, jestem w Minecrafcie i jak widzicie, coś nade mną jest, a dokładnie jest to lawa. Ponieważ w dzisiejszym odcinku przez cały czas będzie nas śledzić lawa, co oznacza, że jeżeli będziemy biec przed siebie, lawa będzie nam spływać z góry na nas, aż w końcu nas zaleje i zginiemy. Zanim rozpoczniemy odcinek, to poproszę o zostawienie łapki w górę, ponieważ bardzo mi to pomaga, jeżeli zostawiacie łapki w górę. <clears throat> Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie. Wczoraj nie było filmu, przepraszam za to bardzo serdecznie, ale po prostu miałem problemy z komputerem. Już dzisiaj są ogarnięte, już tych problemów nie ma, są zażegnane, więc możemy na spokojnie lecieć z powrotem z daily. No niestety, taki jeden dzień przerwy, no musiał się zdarzyć. Przykro mi, ale trudno. Dobra, uwaga. Klikam back to game i zaczynamy. Uwaga, patrzcie, widzicie? Łup, łup, lawa na nas spada. Nie jest dobrze, trzeba w takim razie uciekać, bo ona ciągle będzie na nas spadać. Jak widzicie, idzie ciągle za nami. <laughs> No nie, to jest przerażające. Dobra, mamy niewiele czasu, ponieważ nie możemy w żadnym miejscu zastygnąć na zbyt długo. Z tego powodu, że ta lawa ciągle będzie na nas spływać. Ja jestem tylko ciekaw, co się stanie w sytuacji, jak my będziemy na przykład pod jakimś drzewem czy coś takiego. I też jestem ciekaw, co w sytuacji, jak sobie tak trochę pobiegam i ta cała lawa, wiecie, na przykład jakby będzie już na tyle dużo, że zacznie lagować mi serwer, tak? Jestem ciekaw też, co się wtedy wydarzy, nie? Dobra, rozwalmy tutaj to, jak blisko... O kurczę, tak blisko już jest? To nie, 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 trzeba przejść tutaj. Trzeba przejść tu i teraz tak, zobaczmy, co się wydarzy. Czy ona tutaj nie powinna za szybko zlecieć z tego drzewa, więc szybko rozwalmy sobie tutaj, żeby mieć podstawowe rzeczy jakieś i postarajmy się przejść tego Minecrafta. No, <clears throat> nie wiem, ile nam się uda, bo pewnie zaraz zginiemy, ale okej, jestem bezpieczny pod drzewem, to dobrze, to dobrze. Jestem ciekaw, co się stanie, jak będę w kopalni. Ogólnie póki co łatwo, ale wydaje mi się, że później mogą się zacząć problemy, jak będę potrzebować więcej czasu w jakimś miejscu. I na przykład też, no kurczę, to będzie bardzo duży problem taki, że nie będziemy mogli za długo spędzić czasu przy żadnym piecu ani craftingu i tak dalej, nie? Więc teraz na przykład jest ten moment, w którym muszę zrobić crafting, zrobić sobie jakieś podstawowe narzędzia. No i już nie mogę tutaj przebywać, krówki mi spali zaraz. Niedobrze, niedobrze. Musimy zdobyć jeszcze kobla, więc szybko schodzimy na dół, bierzemy sobie kobla. Znaczy najpierw to będę musiał zrobić sobie w ogóle, dobra, najpierw zróbmy może ten drewniany kill-off. Nie, co ja robię, co ja robię, co ja jestem jakiś taki zadżumiony. Dobra, tu bierzemy to, bierzemy to. Okej, o nie, tu już jest ta lawa, dobra, bierzemy ten crafting, bo <clears throat> szkoda czasu, żeby go nie zabrać. Dobra, bierzemy tu, lecimy tak, ja <coughs> widzowie, troszkę jeszcze chory jestem, więc mi się troszkę kaszle, przepraszam za to bardzo. I mam chrypkę czasem, ale mam nadzieję, że za niedługo wyzdrowieję, możecie mi życzyć zdrówka w komentarzu. Dobra, ogarnijmy sobie trochę tych zwierząt, bo jednak zwierzęta są ważne, więc zanim ogarnę sobie w ogóle jakiegokolwiek... No kurczę, chodź tu. Dobra.
Dobra, tu ta lawa już zalewa, więc tutaj już mamy lipę. Dobra, potrzebuję... O, jest stone, właśnie o to mi chodziło, żeby mieć tak otwarty na wiecie, na widoku, żebyśmy mogli sobie na spokojnie to ogarnąć. No i jestem ciekaw, co się teraz wydarzy, jak ja na przykład będę pod ziemią. I to mnie na przykład zaleje tutaj. O nie, już widzę, że się zrobiło jaśniej. O nie, o nie, o nie, zdążyłbym wybiec, zdążyłbym. O nie, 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 dobra, dobra, szybko, szybko uciekamy, uciekamy, bo mnie tutaj zaleje zaraz. A nie, tu mnie nie zaleje, dobra, tu jestem bezpieczny. Okej, czyli w tym miejscu jesteśmy, że tak powiem, na chillku możemy być, tylko ja muszę się stąd wydostać, więc musimy zrobić taką akcję, że musimy tu się rozkopać, tam troszkę w bok, tu muszę rozkopać. Oj, widzicie, tam jest przejście i teraz tu muszę rozkopać i musimy szybko wybiec, póki... O nie, tam się już zalewa, tam się już zalewa. O nie, o nie, tu mi będzie lecieć teraz? Nie leci mi, dobra. Dobra, musimy się stąd wydostać jakoś. Czekajcie, muszę... O nie, to będzie mega ciężkie. To będzie bardzo ciężkie, tym bardziej, że... Albo wiecie co, skoro już tutaj jestem już tutaj, że tak powiem, uwięziony, to ogarnijmy sobie w takim razie te narzędzia wszystkie na spokojnie. Zróbmy sobie kilo, zróbmy sobie to, zróbmy sobie łopatę nawet sobie zróbmy sobie wszystko, tak żebyśmy później już nie musieli nic robić. Motyka i miecz. To jest to, co potrzebujemy, więc robimy sobie tak, ustawiamy wszystkie narzędzia. Sporo zajmują miejsca, ale nam się przydadzą na pewno, myślę, w jakimś tam momencie. Zróbmy sobie od razu też piec, żeby już mieć. Bierzemy sobie ten crafting, ok. I teraz musimy się stąd wydostać, więc rozkopujemy tu, rozkopujemy, rozkopujemy i musimy lecieć przed siebie, aż w końcu wykopiemy się z tej góry jakiejś. Albo tu w bok. Może w bok spróbujemy, bo wiem, że tutaj było możliwość. O, jest, jest, jest. Dobra, szybka akcja, szybka akcja, szybka akcja. Dobra, uwaga, okej, jesteśmy, jesteśmy. Patrz, jak to wszystko tu jest zalane. O nie, niedobrze, niedobrze. Dobra, wejdźmy do kopalni. O, jest węgiel. To się nam przyda na pewno. Więc zbierzmy sobie węgla jak najwięcej, ile się da po prostu. I zaraz stąd wybiegniemy, jak ta lawa zacznie mnie już zalewać, bo coś czuję, że zaraz to się wydarzy. Nie, to jest takie stresujące, jak ta lawa ciągle spływa na mnie, że to jest masakra. O, już jest tutaj. Dobra, jakoś tutaj jestem uwięziony na razie, ale na spokojnie, ogarnijmy sobie węgiel. To jest bardzo ważne, żeby niepochopnie podejmować decyzje, tylko żeby na spokojnie sobie wszystko zebrać i za chwilę się stąd jakoś wydostaniemy, mam nadzieję. Taką szczerą. Dobra, i teraz jak się stąd wydostać? Zróbmy tak, postawmy tu. O nie! O nie, już z góry na mnie spadło. Nie, nie gadajcie, że się spalę. Nie, proszę. Proszę, woda. Wody, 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 wody. Potrzebuję wody. O kurczę, prawie żem zginął tutaj. Nie, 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 dobra, musimy iść w takim razie za lawą. To jest spoko, że teraz widzimy trasę przynajmniej, którą szliśmy. I możemy te itemy znaleźć, chociaż one mi się spalą na 100%. Nie, one się na 100% spalą, przecież tam lawa zacznie na nie spływać. O nie, o nie, o nie, o nie, widzowie. To jest najgorsza informacja na świecie i od nowa zbierać itemy. No przecież to jest nie do zrobienia, jak już się tam zginie. A tam nie, tak niechcący wpadłem w tą lawę, nie spodziewałem się, że coś już mi spływa na łeb. Myślałem, że mam trochę więcej czasu. No dobra, no trudno. Zbierzmy w takim razie tutaj wszystko, co potrzebujemy.
Tu się, o właśnie, tu się cyrk dzieje. O kurczę, dobrze, że wyszedłem spod tego drzewa. <laughs> Dobra, płyniemy w tamtą stronę w takim razie. Musimy znowu... Dobra, takie wkopanie się pod ziemię było spoko, bo w ten sposób ogarnęliśmy sobie szybko wszystkie itemy. Więc znowu trzeba takie coś ogarnąć, z tym, że teraz muszę sobie ogarnąć najpierw trochę drewna. O, tu jest azalia, czyli mamy pod tą azalią będzie na pewno lush cave chyba, coś takiego. Tam powinien być, tak mi się wydaje, więc możemy ewentualnie zejść na dół i tam spróbować coś zdobyć. No, może być ciekawe. Dobra, zobaczmy jak tutaj, opatrzcie, jak się robi most. No nie, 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 i nad nami już jest lawa, już spływa po tej azalii. Dobra, to walić tą azalię, no trudno. Wychodzimy stąd, lecimy gdzieś dalej, bo tutaj to już nic nie ogarniemy, więc tak, tu mamy jakieś zwierzęta, fajnie, ale ja bym potrzebował kopalnię. Tu jest kopalnia? Nie, nie ma kopalni, chociaż jest. Jest, dobra, wejdźmy tutaj w takim razie. O nie, ja nie mam w ogóle żadnych rzeczy, czekaj, czekaj, kurczę, bo to nie tak miało wyglądać. Stawiamy to, stawiamy to, robimy sobie szybko myk, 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 tutaj, okej. Okej, jesteśmy bezpieczni. I teraz tak, musimy zrobić sobie początkowe rzeczy znowu. Nie no, to, że ja robię drugi raz drewniany kilof, to jest jakieś smutne, nie? Mieliśmy tyle węgla już. Mega smutna informacja. Ej, jak ja stąd wydostanę się teraz? Ciężej będzie się wydostać w ogóle z podziemi. Bo tam byliśmy w górze w kopalni, tak jakby. Teraz jesteśmy w podziemiach, tu w ogóle jeszcze nic nie widać, nie? Więc bardzo fajne miejsce, naprawdę super. Okej, mamy ogarnięte rzeczy, bierzemy sobie te drzwi. Myk, myk ze sobą i wypływamy stąd. Czy uda nam się stąd wypłynąć? No na pewno nie, bo tu już jest pewnie... No oczywiście, że tu już jest lawa. No nie, no nie, to jest nie do zrobienia już. Nie da się stąd wydostać. Serio, nie da się. Ja nie mogę. Nie wydostaniemy się stąd, nie ma szans. To jest niemożliwe. Ale zwaliłem tym, że ja tutaj wbiłem pod ziemię. To był taki błąd. Okej, udało mi się, udało mi się. Udało mi się wydostać, okej, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, czyli jednak się udało to zrobić. Okej, ogarnijmy sobie jakieś drewno, bo już mi się tam skończyło, co wykorzystałem całe. Znaczy prawie całe, ale przyda nam się na pewno, jak już tu mamy drzewo, to skorzystajmy przy okazji. I teraz tak, postarajmy się znaleźć wioskę. Tam jest szansa na wioskę. Są tutaj zwierzęta, więc ogarnijmy sobie zwierzęta też jakieś. Myk, myk, krówka jedna, tu trzcina nam niepotrzebna. Zróbmy sobie na szybko łódkę. Łódka, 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 pyk, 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 dobra, bierzemy to. Bierzemy crafting, okej, i lecimy, przepłyniemy tam. I teraz jak ta lawa się ze mną, patrzcie jak idzie, patrz jak idzie, patrz jak idzie. Ale most się robi, ja nie mogę, dobra. Oj, tam jest, a nie, myślę, że tam jest wioska. Ale są jagody, dobra, ogarnijmy sobie jagody, będziemy mieli żarcie jakieś. Tu jest znowu azalia, czyli jest tam luszkejw pod tym prawdopodobnie. Dobra, najpierw zajmijmy się jagodami może, to jest to, co w pierwszej kolejności ogarnijmy po prostu. Więc zbieramy tu, okej. I teraz tak, są jagody brane, myk, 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 jedna za drugą. Mamy, to będzie nasze żarcie do końca gry prawdopodobnie, bo już raczej, chyba że znajdę wioskę jakąś, no to wtedy mamy szansę jeszcze na żarcie. No ale wydaje mi się, że nie uda mi się przejść takiej gry, bo to jest strasznie ciężkie, jak lawa ciągle na was spływa, bo to jest ciągle ograniczenie czasowe, ciągle trzeba coś robić, nie możesz stanąć w miejscu za bardzo. O, lisy, dzień dobry, dzień dobry, dobra, idziemy w tamtą stronę. Ogarnijmy, czy tam pod tą azalią faktycznie jest jakaś kopalnia, bo do kopalni moglibyśmy wejść i tam jesteśmy bezpieczni chyba, tam nas lawa chyba nie dosięga, więc tam byśmy byli w sumie W sumie git, bo jak widzicie, nieważne od tego, na jakim jestem poziomie. A nie, podnosi się to też. Okej. Czyli to ma znaczenie, czyli jak będę pod ziemią, to czy to będzie dalej jakby nad ziemią się pojawiać, czy będzie się pojawiać ta lawa pod ziemią też? Ej, tego nie wiem, to trzeba sprawdzić. Dobra, to sprawdzamy to w tym momencie. Gdzie jest to azaliowe drzewo? Tutaj gdzieś było. Alo, tu jest, tu to widzę już, dobra. Tu są też jagody, to zbiorę szybko te jagody, żeby mieć cokolwiek i idziemy na dół w takim razie. Więc tu, myk, myk, jagody, do mnie szybko. Super, fajnie, mamy ich trochę, ile mamy? Prawie stak. Dobra, no to git, to nam wystarczy. Dobra, i schodzimy na dół, schodzimy na dół, kopiemy się pod azalię. Gdzie ona jest? Tu jest, dobra. Bierzemy, rozwalamy to, myk, myk. I teraz trzeba się będzie zamurować. Dobra, tu jest równo w dół. Rozwalamy to, murujemy to i jesteśmy już bezpieczni. I kopiemy się w dół. Myk, myk i zobaczymy, czy faktycznie to się zgadza, że... Ej, tu był lapis? Tak wysoko? Ej, co tu się dzieje? Dlaczego ta lawa na mnie zaczęła nagle spływać? Co się wydarzyło? Ale się wystraszyłem. Dobra, rozwalmy to. Będzie tu Lush Cave, czuję to po prostu, czuję... Halo? Dlaczego tu się na mnie lawa z ten... Czyli ona jednak schodzi pod ziemię z nami razem, dobra. Czyli nie jesteśmy w stanie tego jakby zastopować. Dobra, już widzę, że się znowu pojawiła. Mamy tu trochę węgla, tu trochę zabalujemy dłużej, więc zamurujmy to. Zróbmy sobie jedną pochodnię, żeby mieć po prostu w drugiej ręce. Żeby mieć jakkolwiek ja... Nie no, co jest? Ja mam Optifine'a przecież. A, dobra, nie miałem włączonego tego. Dobra, dobra, już jest git, bo już się bałem, że nie mam Optifine'a i że nie będę widział w ciemności z pochodnią w ręce. Dobra, ale na szczęście mamy, więc jest git. Dobra, zbierzmy tego węgla trochę, przyda nam się. Jak widzicie, ta lawa tutaj już jest jakby pod tym od razu, ale ona po prostu jest, ona się jakby pojawia ileś tam bloków nade mną, co oznacza, że nie, nawet jak schodzę pod ziemię, to ona i tak się będzie pojawiać ciągle. No ale to dobrze w sumie, to jakby dobrze, że to tak działa, bo tak by było za łatwo. Za łatwo by było pod ziemią, a tak mamy jakieś wyzwanie. Dobra, zbierzmy, dobra, starczy nam tyle tego węgla, schodzimy jeszcze niżej. Dobra, Lush Cave, gdzie jest Lush Cave? Dajcie mi go, dajcie mi ten Lush Cave. Jeszcze, no kurczę, ej, ale głęboko trzeba się skopać strasznie. Dobra, tu. No długo jeszcze? Ej, to jest nienormalne. O, dobra, o kurczę! O nie, szkielet, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, ginę. Ginę, ginę, proszę, nie rób mi tego. Proszę, nie rób mi tego. Proszę, nie. Dobra. Dobra, wyleczmy się. Uff, tu jesteśmy bezpieczni w miarę, lawa się... O, pali się w tej lawie ten szkielet, dobra. To dobrze, to dobrze, niech się jara. Ale to jest straszne, żeby tutaj mamy strasznie mało czasu. Ja muszę już wychodzić. O, właśnie! No to już mamy lipę. Dobra, teraz to już się muszę wyleczyć na maksa. Bo...
Tu spłynie coś też. Dobra, zróbmy tak. Jesteśmy w ten sposób zabezpieczeni jakoś. Tu zróbmy coś takiego. Taką barierę <laughs> dla siebie po prostu. I okej, tu jesteśmy w takiej sytuacji. No dobra. Dobra, zjedzmy więcej tych jagód. Trzeba się przygotować na to, bo zaraz musimy stąd wyjść. Nie wiem, jak totalnie to zrobimy, ale mam pomysł mały, który może się udać, czyli łódką spłyniemy, ale jest to bardzo ryzykowny pomysł, bo możemy wpaść do tej lawy. Ale ona za bardzo się nie rozprzestrzenia. Tylko nie wiem, gdzie mam iść nawet teraz. Albo tam do góry? Może tam pójdziemy. To jest może jakiś plan. Dobra, zróbmy takie schody sobie tutaj. Tu zróbmy tak. I teraz zróbmy przejście tu. Tu jesteśmy bezpieczni, tam się lawa pojawia nad nami, więc tu jest git. Póki jesteśmy w jakby ciasnym tunelu, to jest git, bo... Nie chce mi się już po raz trzeci tego robić, nie ma szans. Nie, widzowie, ja się poddaję, nie chcę, nie chce mi się, nie, kurczę, koniec. Po raz kolejny kończę odcinek, będąc wkurzonym na tego datapaka. Koniec.